I on sprzedał go.
Komu? Odejdź!
Moje imię!
Odejdź, mówię!
Jen, chodźmy stąd, jak...
Pomogłyśmy, a wy? Niebywałe!
Spokojnie.
Nie waż się mnie uspokajać. Jestem wściekła i mam do tego pełne prawo. A wy zapłacicie za to.
Przepraszam.
Nic więcej nie masz do powiedzenia? To wszystko?
Nic, co by nas usprawiedliwiło.
Zadbam o to, żeby całe Skellige usłyszało o tym, co zrobiliście.
Czekaj, to ja zrobiłam. Ja sama. Geralt próbował mnie powstrzymać, ale nie usłuchałam.
Powinnam była się spodziewać. Ostrzegali mnie przed tobą.
Czarodziejki.
Nikt przed tobą drzwi nie otworzy. Nikt ci jadła nie poda. Nikt ran twych nie opatrzy.
Nie, ale chciałam. Nie chcę już o tym rozmawiać. Skupmy się lepiej na tym, co wyciągnęliśmy ze Skiala.
Wygląda na to, że kluczem do odnalezienia Ciri jest ten brzydal, którego Skial widział na plaży. Widzisz, spotkałem coś, czy kogoś, kto wygląda dokładnie tak samo.
Gdzie?
W Velen, w kasztelu, którym do niedawna władał niejaki baron, a teraz jego prawa ręka, sierżant Ardal.
Musisz do niego wrócić i go zabrać. Nie wiem, odkupić, ukraść.
Gorzej, że na brzydalu ciąży jakaś klątwa, która odebrała mu rozum. Ciężko się z nim będzie dogadać.
Nie marudź, będzie dobrze. Nie ma takiej klątwy, z którą nie poradzą sobie wiedźmin i czarodziejka. A powiedz, czy to... Zresztą, mniejsza z tym.